Cześć, tu Taoczin i zapraszam Was na kolejny odcinek Minecrafta. No w domku, jak widzicie, nic się nie zmieniło u mnie. W tym odcinku będziemy zwiedzać naszą wioskę i okolice. I tak, no to już widzieliście pewnie w What the Fuck Minecraft. Te dwie, a tutaj mi zaczęli <laughs> dokładać kolejne i daj kamienia, bot pada. Ciekawe od kogo, nie? Ale... No, ale urwał i Demacia! I dzisiaj w tym specjalnym odcinku nie będziemy nagrywać z nikim, kogo może znacie, znaczy może go znacie, ja nie wiem. Będziemy nagrywać z Voodoo. On jest jednym z moderatorów tego serwera. Widzicie, tacy, taki w diamentowej zbroi, nie? Se zrespił. No więc Voodoo w diamentowej zbroi sobie zrespił, myślę, że świeci. Przedstaw się ładnie.
No, siema, jestem Voodoo. Będę dbał o dzień, żeby nasz kochany Taoczin nie musiał uciekać znowu do domu przed jakimś zombie.
<laughs> No a tu widzicie Kaja, który biega po naszej wiosce. My już się do niego przyzwyczailiśmy, takie zwierzątko. Nie no! Podziękowania dla Kaja od wszystkich, pomógł nam się odbudować po wielkiej destrukcji, która spadła na naszą wioskę. Nie wiemy dlaczego. Wiemy, że po niej przestał grać Pucelini, bo stracił wszystko. O, widzicie, nie ma wieży, nie? No, długa historia, może kiedyś opowiem. Oto przed naszą podróżą pomódlmy się do świętego kloca wysranego o to, żebyśmy znaleźli coś fajnego. Uuu, dobra, idziemy. No tak. <laughs> No tu widzicie, jest tak jak było do tego momentu. Tu powstała, tu kiedyś chyba Sylian miał chatę, przeniósł ją. Tu powstał dom Taoczina. Trzy godziny zbierania wełny wreszcie przyniosły rezultaty. Potem mi to wszystko skasowano, potem mi Kaj oddał, ale no. Yy, tak wygląda moja podłoga. Specjalnie tak wygląda. Kompletnie te klocki były rozrzucane totalnie abstrakcyjnie i tak ma być. Tu widać ładne obrazy. Ale tu coś było, ktoś mi ukradł. I ładne dwie flagi na ten. No, to możemy iść stąd. Chodź, Voodoo.
Idę, idę.
Zamkniemy drzwi. Tak z ogniem w łapie idzie. <laughs> No, dokłada kolejną. <laughs>
<laughs> Lol.
A teraz, teraz zwiedzimy zamek Mawcieja. Widzicie fo fosa z kaktusami otoczone, wszystko tutaj ładnie, nie? Tutaj drzwi otwarte. Tutaj oczywiście każdy ma swoje miejsce, ja mam specjalnie naprzeciwko króla. Haha, znaczy to ja jestem królem, on tylko tak mu się wydaje. <laughs> Tutaj też ładne flagi, obraz.
Tu siedzi oczywiście mawcze i wszyscy po kolei tu są porozstawiani. Na przykład tu croissant. No i taka korona, tutaj korony są, nie? I tron, i siadamy, i ja, jest fajnie. Yy, tutaj ładne półki z książkami. Yy, o, <laughs> złota zbroja. No nie no, przecież nie będziemy mu zabierać.
Coś się pali.
Nie zlokował skrzynki, ojeju. No to ma zlokowane. No dobra, tutaj yy, ma cztery wieże, każda prowadzi na górę. To pokażemy pierwsze piętro. Tu obrazy są i wejście do sypialni.
Hmm, piętra.
W sypialni ma łóżko. Tutaj widok na górę. <laughs> Obrazek. No jak to w domu. Fajnie mu to ogólnie wyszło. Trochę długo to robił. No i jeszcze wejście na samą górę. A tutaj mamy dach zamku. Oczywiście cały zamek jest zrobiony z sandstone'a, jak widać. No i tyle. Schodzimy na dół. Jeszcze niżej. Ogólnie postanowił powiększyć te wieże jeszcze, żeby miały tak o jedno piętro jeszcze wyżej same wieże. Ale to na razie jeszcze nie robi. No to może teraz... Aha, zapomniałem o specjalnej, spe, specjalnym datku na kościół. Co on mi tu dołożył? Nic nie ma. O, tu jest. Kaktusy są O P. No spoko. <laughs> Specjalny dodatek. O, to, to będzie, będzie dużo. Specjalnie dla kościoła. Widzę. Yy, no tak. No to idziemy do kościoła. Tu zaraz powiem, o co chodzi. W kościele Kurika za wiele się nie zmieniło. Oprócz katakumb. Tylko nie wiem, czy teraz wszystkie pokazywać, bo to trochę ich jest. Kurik ogólnie się waha, czy jeszcze grać. No, i tak go przekonamy. Piszcie w komentarzach, może go tym przekonacie. My tu ładnie mu rozłożymy na składkę kości. O, patrzcie, jak idealnie. Dobra, skoczę do katakumb. Katakumby są... Nie, nie, nie mogę skoczyć do katakumb. Kataku... Katakumby są ściśle tajne, ukryte i Kurik nie pozwolił mi ich pokazywać. Gdy dostanę zezwolenie, to je pokażę. O, tu mamy wieżę Kubitrona z półek na książki. Kiedy on to zrobił? Pierwszy raz to widzę. <laughs> Ale switaśne drzwi. Dom Kubitrona. Czemu on ma jakieś... Jak on to zrobił? To ja nie wiem. Za wiele mu się tu też nie zmieniło. A tam ma zejście do tej kopalni, to wiadomo, plantacja Kubitrona. O, prawie bym podeptał. Ej, aha, on tam... Nie, nie będziemy tam <laughs> wchodzić, za dużo roboty, pewnie tam nic nie ma.
Aha, to, a, bo to są metalowe drzwi, to wiele wyjaśni. A tu mam bomba Kubitrona, rozpierdalator trzydzieści tysięcy. <laughs> Jak ktoś się do niej dostanie, to jest O P.
Trzy tysiące. <laughs>
Gdzie zamknij się, ja zaraz dopiszę jedno zero. <laughs> Kubitron się nie popisał, miało być trzydzieści tysięcy. E, u Quasanda się nic nie zmieniło od poprzedniego odcinka, bo nie wchodził na razie. E, tutaj, aha, co tu jest? Tu jest, yy, przyjmę piasek. No tak, to jest Apo. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Tu jest dom Syliona. Wejście do niego jest takie, tutaj jest drabinka na drugie piętro, które jest jeszcze puste. Sylion też od dawna. Nie wypychaj mnie. Schodzimy niżej. No i tu zioło ten, nie wiadomo jak to Sylion. A tam, tam nic nie ma, bo pamiętam, że tam czego ma zejście. O, tu sobie źródełko zrobił. Zamykaj drzwi. Jeśli chodzi o Apo, miał dom. Zrobił drugi dom. Połączył jeden wielki dom i miał wyjebany dom i całego zburzył i uznał, że zrobi wielki, ogromny, piaskowy coś na osiemdziesiąt tysięcy sandstone'a. I, dla, i stąd ta, ten... Yy, daj dzień, daj dzień, daj dzień, bo się ciemno robi. Yeah. Yy, I dlatego stąd to przyjmę piasek. Yy, tu składujemy dla niego piasek, z którego robi to wielkie, ogromne coś. Zaraz pokażę, jak to wygląda. A tu jest jego tajny schowek w schodach do Syliona. Ładnie drzwi, otoczony kaktusami. Drzwi są, skrzynki pozamykane oczywiście. Tu jedna pusta. Tu składuję swoje rzeczy, bo nie ma na razie gdzie. Tu mu zostawimy to. Jeszcze przejdziemy pokazać, jak to wygląda na razie to, co zdążył zbudować do tej pory. E, no. W budowie, jak widać. Takie schodki zrobione. Tu pierwsza warstwa tego jakby. Tu druga. No i na razie to wygląda tak. No tak, baw się o... <laughs> Spali się zaraz. Eee, człowiek z ognia. On, no, ogólnie to, no, powiem, że duże będzie, bo jak on powiedział, że chce osiemdziesiąt tysięcy, bo pamiętam, potem liczyliśmy, ile skrzyń piasku jest potrzebne, wyszło, że jedenaście, dwa, prawie dwanaście tysięcy skrzyń zwykłego piasku.
O.
Mm, ogólnie to tam zebrał parę parobków, demonów, co normalnie <laughs> zaczęli mu zbierać ten piasek, nie? I już tu widać parę efektów. Znaczy to są ogólnie efekty tworzenia zamku Macieja. Kiedyś tu była plaża, może tak. Au. Kiedyś tu była plaża ładnie wyglądająca, nie? Teraz zostało <laughs> tu tyle. E, no muszę przyznać, że nudziło się chłopakom. <laughs> Yy, tam jest oczywiście tajnie ukryty dungeon, yy, do któ-, którym jeszcze się pobawimy. Na razie został przez nas przez przypadek zalany w próbie stworzenia automatycznego zabu-, zabójcy wszystkiego respiącego się czegoś, które wyłazi z dungeona. No, wyszło średnio, bo zalaliśmy i itemy nie wypadały. <laughs> W sensie, znaczy chyba zabijały, ale blokowały się na ścianie, więc trzeba będzie powiększyć przejście, ale z tym jeszcze się pobawimy. Ale to nie teraz. Mm, teraz idziemy, teraz już wszystko w mieście zostało pokazane. Teraz wybierzemy się poza naszą wioskę. Yy, jako mm, to, że nasza wioska została zablokowana kuboidem, czyli tylko my możemy coś tu niszczyć i rozbierać i, no i ogólnie przemieniać, czy inni nie mogą. Yy, kolega Apo dołączył do gry, a że mnie na ser-, yy, kolega Apo postanowił się bu-, wybudować po-, nieco poza wioską, bo mnie nie było na serwie, nie można mu było w żaden sposób tego kuboida dać, więc zrobił tu ładną ścieżkę, trochę pokręconą, nie? Jak to kolega Apo, pewnie podobny do Apo jest. Nie wiem, nie, nie gadałem z nim jeszcze. Tutaj ścieżkę do swojego domu. No jego dom skromny, ale to jest jedna z rzeczy pom-, poza naszą wioską i wielkim miastem, o którym, o której wiem. Tu mu rośnie, tu ma skrzynię, nie? Tam ma zejście do swojej kopalni. Pamiętam, zwiedzałem i creepera napotkałem, jak mi wybombał za pół życia, to się, to zrezygnowałem z dalszego zwiedzania. Może tam na razie nie będziemy wchodzić. Tam, znaczy, pewnie coś jest, ale nie będziemy łazić ludziom po kopalniach, przynajmniej na razie. Tu widać też jakąś kopalnię, też tu jeszcze nie byłem, nie wiem. Znaczy, bo pewnie, znaczy możliwe, że to ja nawet te pochodnie rozkładałem, bo tutaj dużo jest tych kopalni wokół naszej wioski. No, może kiedyś wybierzemy się na zwiedzanie. Oczywiście te nasze są, y, cały czas, y, budowane, znaczy rozwijane kopalnie. O, tu proszę, jeszcze jakieś schodki, też pierwszy raz to widzę. Nie wiem. E, w każdym razie, o tam, o już się postarał, <laughs> przed chwilą to było przy ziemi. Maciej zaczął budować wieżę obserwacyjną. E, plan jest jego taki, iż ta wieża obserwacyjna będzie, y, no, nie będzie do niej żadnych schodów, ani niczego tego typu. Nie będzie drogi doprowadzanej, tylko będzie szła kolejka pod ziemią, która będzie wpadała do zamku Macieja. Oczywiście ja będę miał do niej dostęp, wszystko wam pokażę, jak Maciej zbuduje. E, no i to tyle, jeśli chodzi... A nie, tu jeszcze powstało takie coś. E, znaczy, o, tu tak w ogóle zrobiłem drogę do naszego przyszłego portu.
Widać tutaj y, plac budowy portu, tu taki mały pomościk, nie? Tutaj będziemy pływać łotam w hen daleko, nie? A póki co to zobaczmy, bo jak wyszedłem ostatnio na port, zobaczyłem pewną rzecz, że tutaj ktoś zaczął bez naszej zgody, bo oczywiście nasza zgoda musi być, zaczął coś robić. Ładnie puścił sobie rzeczkę ten wodospad, nie? I, i popatrzmy, nie? Pirate Island by Kościelny. No nie wiem, kto mu na to pozwolił. No, w każdym razie dostał polecenie od G M A, żeby to usunąć. No to, czy mi to przeszkadza? No, sam nie wiem. Póki tam nic nie psuje, no ale to, no, w każdym razie, no. Fajnie, nawet, nawet ładnie mi się podoba. Takie zrobił jakieś zagrody, nie wiem dla kogo. <laughs> Może dla kolegów. Nie, nie wiem, nie znam gościa. Nie, no. Stoi to stoi, nie stoi to nie będzie stało. Byle za, za blisko się do nas nie zbliżał. No, jak piracka wioska, no to tyle. No to w każdym razie tyle, jeśli chodzi o obręb naszej wioski. Jak tam stoimy z czasem? Ojej, zostało nam trzy minuty. Kurczę, trochę długo to zwiedzanie zajęło. No więc, jesteśmy za naszą wioską, znaczy za domem Kubitrona i Kwasanda i Syliona. I tutaj też była taka dziura jak tam, po zbieraniu piasku przez Macieja, zasypana ziemią. Na tej ziemi zostały posadzone drzewa, ale tutaj widzę pewne zejście do jakiejś kopalni. Nie wiem, nie byłem tutaj, pierwszy raz to widzę. No, a, pusty pokój.
Tada, pusto.
Pewnie to ktoś tu zalążek coś chce zrobić, nie wiem. Nie, nie, nikt mi o tym nie doniósł póki co. To, to nikt mi nie, nie będzie płakał, że to rozwaliłem. No to ja na razie prze, be, ogólnie jesteśmy tutaj, obok chaty Apo i takie tam, nie? Wybi- wybiorę się w tamtym kierunku. Jeżeli coś znajdę, to wznowię nagrywanie i pokażę wam, co znalazłem. Może coś ciekawego. Pa. No wracam do was, poszedłem kawałek dalej, minęliśmy naszego dungeona i widzimy już z oddali jakąś wieżę i jakiś budynek i chyba szklarnia z tego co widzę i jakieś wejście do jaskini. Podpłynę i tam jeszcze jest jakąś wieżę, ale tam chyba pamiętam, że kiedyś byłem, nic nie ma. No to ja tam podpłynę bliżej, zaraz wracam. No zrobiliśmy sobie łódki, może ciekawe będzie płynięcie tymi łódkami. Jo! No! <laughs> Ale ciekawe, jak zwykle te oczy odwalił. Stój łódko! Nie dobraź! Oj, płynę. Kiedyś płynę, płynę. Pytam w żagle. No tak. Jak macha tymi łapami, nie? Dobra, płyniemy najpierw do tej jaskini. Zobaczyć, co tam jest.
Pływasz, jak ty pływasz, człowieku.
Nitro!
Mm, trochę dużo tych budynków tutaj.
Parkowanie, dobra.
No fajnie, odbiłem się.
Ej, no! E, ło, zbugowałem się. Ty serio?
Rozwal łódkę najlepiej.
Serio, a ja się zbugowałem, łódka odpłynęła, ja skaczę w miejscu. O, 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 wróciła, dobra.
Dobra, udało mi się wyjść.
No, to co my tu mamy? Jest tu jakaś tabliczka? Nie ma.
O, o jest tabliczka.
Sala obrad. Ło, co to jest? No ktoś się bawił? Nie, co tu pisze?
Killerek kropka p l.
Jeśli jesteś zjebany, <laughs> wpisz się. No spoko. Chyba na serio ktoś się tu bawił, komuś przeszkadza. Killerek kropka p l, aha, to jest ten drugi admin?
No, ten mod, no.
No, no.
<laughs> Lol, jaka tabliczka. <laughs>
Kacpero jeden dwa cztery pięć. U był, kocha swoją mamę. No spoko. Też lubię piask. A co mamy kawałek dalej? Eee, tu chyba nic nie ma.
Na dole nie ma nic, tak? Nie, tam poszłeś.
Tutaj jeszcze eee, jakieś tunele. O, i wyjście na powierzchnię, no tak.
No to co, wracamy tym, co przyszliśmy?
Mm, nie, tu wyjdź sobie tędy. A i, i teraz podejdziemy, zobaczymy, co tutaj jest. Pamiętam, chyba tu też kiedyś byłem. Zwiedzałem.
O, wyjście jest, no to wyjdę tędy.
No. No i widzimy, że tutaj też się ktoś budował, czyli jednak są jakieś budynki poza miastem. Kawał szklarni <laughs> i dziura. <laughs> Spoko. Tam też jakaś wieża w oddali. Pamiętam, tu kiedyś zbierałem kamień. No. Tam nasze łódki zostały. A tu czyjś dom. I zobaczymy, co tu jest w środku. Tam są drzwi.
Zdewastowany. Albo niedokończony.
O jany, chyba ktoś mu trochę rozebrał to.
No to raczej to pierwsze.
Witam w dupie u Janka. No tak, ktoś się bawił. A niepotrzebnie tak psują jedni drugi. Nie wziął kub-, kuboida i już jest dupa.
Trzeba prosić o kuboida najlepiej.
No wiem. Eee,
No tu nic nie ma, pusto wszędzie.
no, puste skrzynki. No. Chyba tyle, jeśli chodzi o nasze zwiedzanie, przynajmniej na ten odcinek. Ja się z wami pożegnam i do zobaczenia w następnym odcinku Minecrafta. Tam będziemy bawić się prawdopodobnie ze slime'ami, bo znaleźliśmy parę i staraliśmy się ich nie zabijać w miarę możliwości. Mamy nadzieję, że tam jeszcze będą. No i zobaczymy, takie łażące gluty, normalnie zielone na moim skinie są, znaczy na mojej skórce są niebieskie, takie kwadraty, bo pff, i tak ładnie, fajnie ciumkają, tak, fap, fap, fap. No zobaczycie zresztą. No to do zobaczenia w następnym odcinku, cześć.